Szanowny panie prezydencie Brejza, czy mógłby pan odpowiedzieć, dlaczego w tym miejscu jest ciemno, jak nie przymierzając u jednego mojego ulubionego radnego w głowie? Ja odpowiem za pana. Tu jest ciemno, dlatego że nad tym przejściem nie ma nawet jednej latarni. Widzi pan tego pieszego? On tam szedł, ale go nie było widać. Jak to się stało, że pańska szanowna komisja do spraw doświetleń przejść dla pieszych nie zauważyła tak ciemnego przejścia w tak ważnym miejscu? Przecież to przejście znajduje się na jednej z najbardziej ruchliwych ulic w naszym mieście. Czy pan, panie prezydencie Brejza, nie jeździ tą ulicą do pracy? Panie komendancie Ratajczak, czy nie jeżdżą tą ulicą pańscy funkcjonariusze? Panie komendancie Fejt, pańscy pracownicy też jeżdżą tą ulicą, nieprawdaż? Myślę, że i miejscy, i powiatowi urzędnicy odpowiedzialni za drogi też tą ulicą jeżdżą, a tylko ja widzę, że to przejście jest ciemne? Panie prezydencie Brejza, wzywam pana do oświetlenia tego przejścia. Już nie wymagam, żeby pan je doświetlił, tylko po prostu oświetlił chociaż jedną latarnią. Może być LEDowa. No chyba, że czeka pan na trupa. Także, panie prezydencie Brejza, niech pan pogoni do pracy swoich kilkunastu urzędników w Wydziale Dróg i Transportu. A może tych z inwestycji? To już pana wybór. Wzywam pana do natychmiastowego działania. Myślę, że nie tylko w swoim imieniu, ale również mieszkańców naszego miasta, którzy jeżdżą i chodzą po tej ulicy. Bo nie każdy kierowca jest tak spostrzegawczy jak ten.